Cześć wszystkim, z tej strony Grzegorz. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o starcie Kuby na Mistrzostwach Europy, który odbył się tydzień temu. Z Kubą współpracujemy już od osiemnastu bloków i tyle czasu nam tak naprawdę zajęło, żeby przejść tak naprawdę od poziomu absolutnie początkującego, gdzie Kuba, jak się zgłosił do mnie, robił około stu dziesięciu kilogramów w przysiadzie, około sześćdziesiąt kilogramów na wyciskaniu leżąc oraz sto dwadzieścia kilogramów w martwym ciągu. To były wyniki początkowe Kuby i te osiemnaście bloków to jest czas właśnie, jaki nam e, po prostu zajął, <laughs> żeby dostać się na te Mistrzostwa Europy i po prostu dołożyć jak najwięcej kilogramów. Udało nam się również zdobyć jeden mały medal, więc ja już na samym początku tak naprawdę powiem, że ja jestem strasznie, strasznie, strasznie dumny ze startu Kuby, bo jest to osoba, która jest u mnie tak naprawdę praktycznie od samego początku, odkąd zajmuję się prowadzeniem, że tak powiem już tak pełną parą, to no Kuba jest po prostu u mnie od początku i bardzo <laughs> dobrze patrzy się po prostu na ten progres, wiecie, tak z boku po prostu widząc z miesiąca na miesiąc, jak ten chłopak idzie do przodu. Przejdźmy sobie do pierwszego podejścia w przysiadzie. Jego rekord to jest sto sześćdziesiąt siedem i pół kilo na zawodach. Otwieraliśmy sobie na tych zawodach sto sześćdziesiąt kilo. Zastanawiałem się, czy może by nie otwierać sto sześćdziesiąt dwa i pół, natomiast jednak to, co musimy wziąć pod uwagę, że są to zawody od I P F-u, więc sędziowanie jest naprawdę restrykcyjne. Jest to jego pierwszy start na arenie międzynarodowej, więc chcemy, żeby ten opener był po prostu bardzo pewny, że nawet jakby coś się zepsuło na rozgrzewce, to tak naprawdę nie będzie żadnego problemu. I jak możecie zobaczyć, sto sześćdziesiąt kilogramów, naprawdę udane, naprawdę przyjemne, tak naprawdę bez żadnego zawahania. Głębokość również bardzo dobra, także o to raczej byłem spokojny, tutaj nic się takiego dziwnego nie działo. Jeszcze chciałbym dodać, że mieliśmy około pół roku na to, żeby się przygotować do tych zawodów, ponieważ Kuba wygrał w czerwcu zawody, tam udało mu się usiąść sto sześćdziesiąt siedem i pół kilo. No i tak jak mówię, mieliśmy czas od czerwca do października właśnie, żeby się po prostu jak najlepiej przygotować. Jeszcze dodam, że w kontekście samego tego startu plan był mniej więcej taki, żeby zebrać przede wszystkim właśnie jak najwięcej tych kilogramów na samym początku, ponieważ konkurencja po prostu była bardzo mocna, bardzo silna i musieliśmy zebrać jak najwięcej podejść, żeby w ogóle móc z nią jakkolwiek konkurować. W następnym podejściu szliśmy plus dziesięć kilogramów na sto siedemdziesiąt kilo i to już był atak na jego P R, ponieważ Kuba najwięcej wstał sto sześćdziesiąt siedem i pół w czerwcu. To, co mi się jeszcze podoba, to jest to, że Kuba jest bardzo spokojny na takiej tak naprawdę już arenie międzynarodowej. Nie stresuje się, jest dosyć pewny siebie i widać, że mu to po prostu oddaje. Nie gubi się w trakcie tego dźwigania.
W tym przysiadzie tak naprawdę to, na co patrzyliśmy przede wszystkim od boku, to to, czy ta prędkość po prostu będzie powiedzmy taka, że będziemy pewni, że będzie w stanie dołożyć około pięć kilogramów i taki tak naprawdę poleciał call, czyli stwierdziliśmy, że w trzecim podejściu pójdziemy na sto siedemdziesiąt pięć, ponieważ Kuba jednak ma też to do siebie, że on jest lifterem takim dosyć eksplozywnym, więc jeśli ta sztanga by zwolniła nieco bardziej, to myślę, że dwa i pół kilo to byłby najbezpieczniejszy skok, a coś powyżej, no to już mogłoby być po prostu za dużo. No i mamy nasze trzecie podejście, sto siedemdziesiąt pięć kilogramów. W tym momencie ten przysiad dawałby Kubie srebro, jak chodzi o siady, natomiast finalnie skończyliśmy z brązowym medalem za przysiad. Natomiast, no mówię, konkurencja była naprawdę mocna i ja myślę tak naprawdę, że Kuba po prostu potrzebuje jeszcze nieco więcej czasu, żeby ten progres mógł sobie na spokojnie iść do przodu. sto siedemdziesiąt pięć kilo to jest ciężar, którego jeszcze nie miał na plecach, więc <laughs> przyznaję, byłem trochę zestresowany. Delikatnie zawiało na dole, natomiast myślę, że dwa i pół kilo to byłby maks, co bylibyśmy w stanie dołożyć do tego przysiadu. Natomiast tak czy inaczej naprawdę udane podejście, P R siedem i pół kilo od czerwcowych zawodów, głębokość naprawdę w porządku, więc no mówię, udana sesja siadów. W kontekście samego programowania, no to przysiad powiedziałbym, że cały czas jest w dosyć dobrej sytuacji, czyli tak naprawdę mniej więcej ten progres Kuby jest dosyć przewidywalny i raczej nie spotykamy się w przysiadzie u niego z czymś takim, że nagle łapiemy jakąś taką naprawdę dziwną ścianę, gdzie on nie wie, co ma zrobić, jest ciężko to przebić. Przysiad to jest raczej bój, w którym Kuba czuje się naprawdę komfortowo i progresowanie idzie mu po prostu tutaj całkiem sprawnie i myślę, że jedyne co trzeba, to po prostu cały czas delikatnie, ale przesuwać te limity. Następnie mamy bench press i tutaj już muszę dorzucić troszeczkę więcej kontekstu. Bench press na pewno nie poszedł po naszej myśli. Było to głównie spowodowane tak naprawdę problemami technicznymi, z jakimi się spotkaliśmy, czyli była to słynna głębokość, jak chodzi o łokcie. I tutaj już trochę wybiegnę do przodu, ale no Kuba został spalony w tych pierwszych podejściach właśnie za te łokcie. I jest to sytuacja, która troszeczkę jednak nas zdziwiła, ponieważ startując u nas na Mistrzostwach Polski nie dostaliśmy jeszcze ani razu kola za te łokcie, więc Jakby wiedziałem, że Kuba faktycznie ma w miarę wysoki mostek, natomiast raczej spodziewaliśmy się, że nie powinno być problemu. I to, co myślę, że sprawiło największy problem, to jest to, że wyciskanie Kuby jest delikatnie asymetryczne i jedna strona jest po prostu delikatnie niżej, a druga jest nieco wyżej. I uważam, że jeśli oba łokcie byłyby, że tak powiem, tak samo wysoko, to by to częściej przechodziło niż w sytuacji, w której wyraźnie jeden łokieć jest nieco niżej, drugi jest nieco wyżej i tak naprawdę robi nam się taki kontrast. I dla sędziego myślę, że jest to po prostu dużo bardziej widoczne i przez to dużo bardziej zwracają na to uwagę. Niestety właśnie ta ławka nam bardzo dużo zabrała, ponieważ Kuba siłowo myślę, że stał na sto siedem i pół do stu dziesięciu kilogramów. Niestety udało nam się zaliczyć tylko i wyłącznie opener i to <laughs> za trzecim razem, ponieważ myślę, że kiedy stawka jest na tyle wysoka i jakby zawody są na tyle wysokiej rangi, raczej przeskakiwanie ciężarem na openerze w takim momencie byłoby czymś głupim i raczej nie chcemy po prostu ryzykować. Tutaj, jak możecie zobaczyć na powtórce, właśnie jest to idealnie pokazane, gdzie ten prawy łokieć jest delikatnie wyżej w stosunku do tego lewego. I mówię, te wyciskanie jest delikatnie przekrzywione, nie jakoś bardzo, natomiast w momencie, w którym jury na przykład ogląda takie podejście i ogląda to z tej perspektywy, to widać, że wyraźnie, że ten jeden łokieć jest nieco niżej. No i to po prostu daje nam dużo problemów, więc tutaj będziemy musieli po prostu technicznie zmienić nieco to wyciskanie. Podejście numer dwa, <laughs> również niestety dalej pechowe. Trochę poprawiliśmy technicznie i udało się uzyskać, jak możecie zaraz zobaczyć, dwa białe światła, natomiast sędzia środkowy dalej palił tą ławkę, no i niestety, tak jak mówiłem wcześniej, jury po prostu odwróciło ten werdykt i uznali, że jednak dalej jest za płytko. W tym momencie to, co chcieliśmy zrobić, to tak naprawdę to, żeby Kuba delikatnie przechylił się na tą prawą stronę nieco mocniej i po prostu postarał się to delikatnie mocniej zatopić. Natomiast dalej no było to po prostu za mało i jak możecie tutaj zobaczyć z tej perspektywy, uważam, że ten był wyraźnie głębszy i moje zdanie jest takie, że raczej powinno być zaliczone, natomiast znowu to jest sport, a, a sędziowanie jednak zawsze będzie subiektywne, to jest to, jak sędzia widzi Twój bój, więc Twoim zadaniem jako zawodnika jest zrobić tak, żeby sędzia po prostu nie miał wątpliwości. Sędzia ma naprawdę krótką chwilę, żeby zobaczyć, czy to na pewno będzie zaliczone. To się tyczy głębokości właśnie w przysiadzie, czy lokautu w ciągu, czy właśnie tej głębokości na ławie.
E, I no Twoim zadaniem jest sprawić po prostu, aby sędzia był na sto procent pewien. Natomiast, no jak możecie zobaczyć, no moim zdaniem akurat ten już jest nieco głębszy, ale no nie rozwiązało to jeszcze problemu, więc w kolejnym podejściu po prostu jeszcze raz podchodziliśmy pod ten sam ciężar. W tym momencie czas na ostatnie podejście, które moim zdaniem było wykonane jeden do jeden, tak jak podejście numer dwa. Byłem bardzo zestresowany, bo oglądając to podejście właśnie z takiej perspektywy jak środkowy sędzia, byłem przekonany, że znowu zostanie spalony. Natomiast tym razem udało się to zaliczyć. Nawet już nie pamiętam, czy to było dwa do jednego, czy tak, dwa do jednego, jakby znowu środkowy sędzia to spalił. Natomiast jury tym razem uznało to podejście już za poprawne. I tutaj macie jeszcze powtórkę. Ja osobiście uważam, że jest one praktycznie takie samo jak poprzednie. No ale to, co jeszcze możecie tutaj zobaczyć, to jest na pewno to, że tu jest więcej rotacji wewnętrznej. Ten łokieć jest szerzej, jakby tym łokciem bardziej flaruje, więc on prawdopodobnie po prostu dzięki temu wygląda, jakby wyraźniej przekraczał tą linię. Ten łokieć jest prowadzony nieco bliżej ciała, tutaj jest większy bias do rotacji zewnętrznej. No i tak naprawdę przez to, że ten łokieć nieco bardziej klei, no to jest ciężej osiągnąć tą głębokość. Natomiast finalnie no, udało się to zaliczyć, także całe szczęście Kuba pozostał w grze. Natomiast dla nas minusem było to, że no, straciliśmy dużo kilogramów i ciągi zrobiły się trochę takie all-in. Przechodzimy sobie do martwych ciągów i największym problemem, jaki tak naprawdę mamy w kontekście samych ciągów, to już jest od strony programowania. Kuba mi się zwykle w treningu po prostu nie pokazuje jakoś super, jak chodzi o martwe ciągi. One są bardzo często przyćmione, próbowaliśmy różnych setupów i dalej będziemy musieli próbować. I Kuba w treningu zrobił sto osiemdziesiąt dwa i pół, bardzo, bardzo ciężkie. I to jest kolejny raz, kiedy Kuba przyjeżdża na zawody i bardzo mocno pikuje. Te ciągi na zawodach są strasznie lekkie, są naprawdę szybkie, on jest bardzo pewny siebie i po prostu widzimy bardzo dużą różnicę między tym, co robi Kuba na zawodach, a tym, co robi na treningu w kontekście ciągów. Dlatego tutaj zdecydowaliśmy się na przeskok na sto osiemdziesiąt pięć kilogramów, piętnaście kilogramów, co już będzie tak naprawdę atakiem na rekord. sto osiemdziesiąt pięć kilogramów, czyli tak jak mówiłem wcześniej, atak na rekord. Kuba na czerwcowych zawodach w trzecim podejściu dopiero podchodził pod sto osiemdziesiąt kilogramów. Tutaj robimy sto osiemdziesiąt pięć w drugim podejściu, ale tak jak mówię, wygląda on po prostu naprawdę pewnie na tych zawodach. I jak możecie zobaczyć już na nagraniu, to podejście jest również, no myślę, że pięć kilogramów niżej mogłoby być openerem tak naprawdę, albo sto siedemdziesiąt siedem i pół to mógłby również być opener. Więc no tutaj po prostu bez żadnego zawahania.
Bardzo, bardzo płynne podejście. I tutaj musimy się zatrzymać. W tym momencie sytuacja wyglądała tak, że tam pewien zawodnik był, powiedzmy, że jeszcze w miarę w zasięgu, ten, który był na trzecim miejscu. Natomiast żebyśmy my dostali się na trzecie miejsce, musiały nastąpić dwa warunki. Pierwszy jest taki, że on spali kolejny ciąg. Następny warunek jest taki, że my zaliczymy, że tak powiem, trochę takie jolo w trzecim. E, finalnie niestety, <laughs> e, niestety on to wciągnął, e, a my po prostu stwierdziliśmy, że i tak już nie mamy jakby nic do stracenia, także Kuba w trzecim podejściu atakował sto dziewięćdziesiąt siedem i pół kilo, czyli bardzo duży przeskok, tym bardziej jak na jego wagę. Natomiast no, Kuba i tak stwierdził, że no, w tym momencie jakby i tak nie ma nic do stracenia, chciałby zaatakować sobie e, to sto dziewięćdziesiąt siedem i pół kilo i ja również uważam, że to był tak czy inaczej dobry call, e, ponieważ pokazał on mi znowu, że Kuba na zawodach pokazuje się dużo, dużo mocniej niż to, jak się pokazuje na treningach. E, sto dziewięćdziesiąt siedem i pół to tak naprawdę już by było siedemnaście i pół kilo powyżej, e, jego życiówki z czerwcowych zawodów. I to, co jest najlepsze, jak możecie, e, zaraz zobaczyć, e, na tym nagraniu, e, to jest to, że Kuba tak naprawdę, e, no, on to oderwał i to <laughs> wyglądało, jakby miał to zrobić. E, także tutaj wiadomo, e, końcówka <laughs> popisowo. Natomiast, e, oglądając to na żywo, naprawdę zastanawiałem się, czy Kuba przypadkiem tego nie pociągnie, bo wyglądało to naprawdę szybko z dołu. E, no natomiast wiadomo, no, próba nieudana. E, do na pewno, e, zrobienia to przeprogramowanie ciągów. E, to jest po mojej stronie, muszę się po prostu zastanowić, jak mogę jeszcze w inny sposób sprawić, żeby Kuba się trochę lepiej pokazywał w treningu, po to, żebyśmy mieli mniej zgadywania na zawodach tak naprawdę na co go stać. E, oraz delikatna korekta techniczna, jak chodzi o ławkę, po prostu, żeby na pewno ten łokieć był zaliczany, ponieważ, e, no czasami tak bywa, że, e, u nas, na przykład w Polsce, na Mistrzostwach Polski nigdy nie dostał za to, e, czerwonego światła, a już na arenie międzynarodowej jednak sędzia go palił. Także jak możecie zobaczyć, no sędziowanie jest naprawdę subiektywne, e, i nie można się tym przejmować. Po prostu musicie zawsze wyciągać wnioski, że jeśli jakiś sędzia uznaje, że na przykład właśnie nie robicie tej głębokości, to, mus-, to musicie zrobić tak, żeby ona była po prostu niepodważalna.
Ja oczywiście Kubusiowi jeszcze raz bardzo dziękuję za zaufanie, bo jednak osiemnaście miesięcy praktycznie to jest bardzo, bardzo długi okres. No i co? Działamy dalej, robimy dobrą robotę. Jeśli Ty jesteś oczywiście zainteresowany, szukasz trenera, to zapraszam Cię serdecznie do wypełnienia ankiety, która jest w opisie. A jeśli szukasz programu, który możecie przeprowadzić od A do Z, to sprawdź koniecznie Trójbojarza Kompletnego. Na razie.